Cisza na planie.
Warsztaty filmowe odbyły się w Radzyniu Chełmińskim w Szkole Podstawowej imienia Jana Generała Henryka Dąbrowskiego.
Nauczymy się nagrywać filmy.
Jeszcze raz, przepraszam. Pierwszego dnia tworzyliśmy własne filmy.
Chciałabym się nauczyć montażu i jak występować dobrze, się prezentować przed kamerą. Daj mi w końcu spokój, nie widzisz, że gram?
Są naprawdę fajne. Są naprawdę, nie wiem, nie mam słów, żeby ocenić, nie? Tak są fajne, nie?
Będziemy pisać scenariusze do różnych kampanii reklamowych.
Aktualnie pracujemy nad napisaniem scenariusza do naszego filmu, który będzie pokazywał uzależnienia ludzi od narkotyków oraz innych używek.
Storyboard będziemy rysować. No i następnie będziemy się zajmować kręceniem tego, filmowaniem.
Najtrudniejsze jest to, że trzeba dużo pisać i ręce męczyć, a najlepsze jest, że możemy się nauczyć kręcić filmy.
Gotowa? No cisza na planie! Odgrywałam rolę babci. Nie spodziewałam się tej roli, no ale jednak <laughs> zagrałam ją.
Akcja.
Takie wiecie, te kółeczka. I wtedy od razu dziewczyna.
Daj mi spokój, nie widzisz, że gram? Nawet jedna pomyłka mogła spowodować to, że trzeba było całą scenę od nowa nagrywać.
Jaką rolę ty, Daria, pełniłaś w spocie?
Ja? <laughs> Jeszcze raz. Byłam raz reżyserem, czy tam dwa, nie wiem. No, charakteryzowałam Karolinę i tak dalej na babcię.
Dubli było na moje z dobre 10, ponieważ albo za szybko mówiłem, albo za szybko wchodziłem, albo wchodziłem w słowo reżyserowi. Cześć Mija, może pogramy w piłkę? Cześć Dominik, może pójdziemy pograć w piłkę? Siema Minia, może chodź pogramy w piłkę? Cześć Dominik, chodź może pogramy w piłkę?
Trzeba dużo włożyć roboty, żeby powstał krótki film.
Generalnie to bym nie chciał, bo to dużo roboty, trzeba prawie cały czas przy kamerze siedzieć.
Bardzo dobrze, jestem za. Nie idź tą drogą. Dziękuję. Stop!
Gdy się obudziłem, spostrzegłem, że stoją nad moim łóżkiem.
Dawaj!
Można się wiele nauczyć, jest dużo zabawy, no i ogólnie cieszę się, że tu jestem.
Montujemy nasz film.
Właściwie to końcówkę już robimy.
Karolina wszystko montowała.
Cieszę się.
Ja też.